Poprzednio w Oshi no Ko. Ujawnienie Ruby, że Aqua to Goro według dziewczynki od kruków było złym pomysłem. Psychika Blondie na dobrej drodze do uratowania, zaś blask w jej oku wraca. Witajcie zbłąkani internetowcy. Nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał z omówienia mangi Oshi no Ko. Dzisiaj na taśmę wjeżdża rozdział 124 pod tytułem Zwrot akcji. Standardowo materiał składa się w głównej mierze ze streszczenia fabuły rozdziału, co kończy moja krótka opinia o nim i tym, co wnosi do całości fabuły. Dla tych nowych, tudzież mniej ogarniętych, na moim kanale znajdziecie również serię z omówieniami z ReZero od zakończenia sezonu drugiego aż hen daleko poza to, co dostaliśmy w sezonie trzecim, a także serię z rozszerzania lore Crossverse, mojego autorskiego uniwersum, które poszerzam o rzeczy niezawarte w pisanej i publikowanej przeze mnie na Wattpadzie powieści, do której również was zapraszam. A już dzisiaj Ruby i Aqua dają innym sygnały, że coś między nimi zaszło. Arima wyraża swoje obawy w kwestiach związanych z Ruby. Odchodzimy na chwilę od wątku bliźniąt, aby skupić się na Miyako. Standardowe ostrzeżenie przed oczywistymi spoilerami, a także prośba o łapkę w górę i suba, a teraz możemy przejść do materiału. Rozdział otwiera Ruby klejąca się do Aquy. Podchodzi do niego, mówiąc, że chce się jej pić i podkrada picie Aquy, mimo że ten bez większego przejęcia każe jej sobie kupić własne picie. Ta jedynie mówi, że już się napiła, a gdy Aqua mówi jej, aby się od niego odsunęła, bo jest spocona, Arima krzyczy, że coś się zmieniło. Ruby zaskoczona jej nagłymi krzykami mówi, że jest strasznie głośna. Arima mówi, że to wygląda dziwnie, jak Ruby się tak klei od rana do Aquy. Ruby cała w skowronkach mówi, że ostatnio ciągle się tylko kłócili, ale doszli do porozumienia i teraz jest całkowicie na odwrót. Arima mówi do Aquy, że ten mógłby ją skarcić za jej zachowanie, gdy ten dalej czytając czasopismo mówi, aby robiła co chce. Memcho wtrąca się do rozmowy, mówiąc, że wszyscy uwielbiają shipować piękną parę bliźniąt i chce im chociaż zrobić fotkę na Insta, przez co Arima nazywa ją maniakiem wyników na socjalkach. Jeszcze tego samego dnia Arima i Memcho rozmawiają ze sobą w trakcie powrotu do domu. Arima nie może dać wiary w to, jak bezwstydnie zachowuje się Ruby. Memcho mówi jej, że grafik ich czołowej idolki obecnie jest zapchany do granic możliwości, więc może szuka w kimś oparcia. Arima podsumowuje jej sytuację. Obecnie wciąż miała blokadę aktorską i było to coś, czego nie przezwycięży jedynie motywacją. Miała ten luksus, że może chociaż liczyć na oparcie rodziny. Choć powinna skupić się na próbach, wciąż była zapraszana do licznych programów i musiała nagrywać filmy razem z Memcho i Arimą. Gdy padają słowa o szkole, Memcho żartobliwie mówi, że dla niej to tak stare dzieje, że cały czas o tym zapomina. Spokojnie, Memcho, nawet nie masz pojęcia, jak bardzo staro ja się czuję przy niektórych. Memcho mówi, że obecnie Ruby ma swoje 5 minut i jeśli nie zaistnieje teraz, to szansa przejdzie jej koło nosa. Arima mówi, że obecny zastrzyk energii może okazać się dla niej bardziej szkodliwy niż przypuszczają. Jeśli jej grafik nie zluzuje choć trochę, w pewnym momencie Ruby może paść na twarz. Dodaje przy tym, że Ruby nie jest jedyną, która wypruwa sobie żyły.
W końcu za działania idolki jest odpowiedzialna menadżerka. Ichigo Productions mierzyło się kiedyś z podobnym problemem, ale wtedy to Ichigo się tym zajmował. Obecnie to Miyako dawała z siebie wszystko. Rozdział przenosi się do Miyako, która jest świeżo po skończonej rozmowie telefonicznej. Zmęczona menadżerka mówi sama do siebie, że występ w programie, który zaproponowano Ruby, to duża fucha. Siada do komputera, podsumowując sytuację Ruby. Mogła przycisnąć ją jeszcze bardziej, lecz jej grafik już był zapchany. W głowie cały czas miała słowa Kaburagiego. Z rozmyślań wyrywa ją Aqua, prosząc, aby Miyako trzymała Ruby z dala od Mariny Tendoji z agencji marketingowej. Dodaje, że są w pewnym stopniu spokrewnione, co może mieć negatywny wpływ na Ruby, gdyby się spotkały. Miyako mówi sama do siebie, że ten świat jest doprawdy mały. Wraca do ustalania harmonogramu Ruby. Mówi sama do siebie, że show-biznes to kapryśna branża, w której ktoś potrafi zabłysnąć na jakiś czas, żeby potem odejść w zapomnienie po roku. Obecny okres w karierze Ruby mógł determinować najbliższą dekadę jej kariery. Pozostawał jeszcze problem wakatu w Bikomachi. Na koniec roku Arima miała odejść z zespołu. Miyako stwierdza, że jeśli przyciśnie Ruby, to osiągnie sam szczyt, a wtedy spełni utracone marzenie sprzed lat. Zastanawia się, co Ichigo zrobiłby na jej miejscu. W środku nocy Miyako przychodzi do baru zamówić posiłek. Barman mówi, że zamówiłaby chociaż alkohol. Jego bar to nie było bistro. Miyako mówi, że o tej porze mało lokali zaserwuje jej pełnoprawny posiłek. Barman pyta, czy u dzieci wszystko w porządku. Miyako żali mu się, że nie ma pojęcia, co siedzi bliźniętom w głowie. Nie chciały się przed nią otworzyć, przez co wiele rzeczy jej umykało. Mówi, że nie jest ich prawdziwą matką, ale chciała być dla nich jak największym oparciem, gdyż zależało jej na nich. Mówi też, że nie nadaje się do roli szefowej firmy i chętnie wróciłaby do roli menadżerki jednej gwiazdy, ale wtedy firma by upadła. W tym momencie na sam koniec rozdziału do baru przychodzi Ichigo i następuje cudowna chwila niezręcznej ciszy, która kończy ten rozdział. No ten rozdział, jak to przystało na rozdział przejściowy między jednym wątkiem a drugim, nie jest specjalnie treściwy, choć daleko mu do tego, aby powiedzieć, że nie jest choć trochę ciekawy. W pierwszej chwili mamy trochę towaru dla fanów kazirodczego shipu Aqua i Ruby. Ruby niby się miga, że wszystko jest w porządku i zawsze była blisko z braciszkiem i generalnie byłbym skłonny w to uwierzyć, gdyby nie ten kadr. Laska, ty się autentycznie na nim wieszasz. Nie wiem, może to moja relacja z siostrą jest jakaś skrzywiona, ale jakoś ona się tak na mnie nie wiesza. Nie brakuje oczywiście śmieszkowania z Memcho, która mówi dajcie strzelić fotkę na Insta, bo zasięgi, a potem powracający co jakiś czas żart z jej wieku i tego, że udawała licealistkę w social mediach. Ja generalnie rozumiem, że jako idolka Memcho musi ukrywać swój wiek, bo jest blisko utraty terminu przydatności, ale bawi mnie fakt, że polscy anituberzy jako taki totalny kontrast nie wstydzą się powiedzieć, że już zbliżają się lub przekroczyli próg 30 lat. Ja wiem, że zupełnie inny kraj, kontynent i obszar działania, ale Może to właśnie zasługa tego, że my nie robimy z siebie gwiazd i celebrytów? No może z tym jednym wyjątkiem. W każdym razie Arima mówi tutaj coś bardzo ciekawego, bo generalnie psychika Ruby jest na dobrej drodze do wyratowania, ponieważ ma oparcie w rodzinie. Do tego obecnie porzuciła drogę zemsty i zyskała nadzieję w tym gównianym świecie, jakim jest show-biznes, bo mimo wszystko doktorek powrócił do jej otoczenia. Jednakże nie zmienia to faktu, że harmonogram Ruby dalej jest przeładowany i ta krótka chwila ulgi może się okazać dla niej gwoździem do trumny. Grunt to teraz dobrze pokierować Ruby, aby ta dopaminka wywołana powrotem doktorka nie zniknęła za szybko. Oczywiście padają jeszcze inne, równie ciekawe, choć dość dołujące słowa, a mianowicie ona przynajmniej ma oparcie w rodzinie. No co jak co, ale trafione w punkt, bo jeśli ktoś zapomniał, stary Kany poszedł po mleko i nie wrócił, bo miał dość matki, a mamuśka Kany wywierała na niej presję, aby spełniała jej niespełnione marzenia, aby ta mogła poczuć się jak celebrytka, bo jednak rodziny gwiazdy też często są zapraszane do różnych programów. Takie dość dołujące przypomnienie, że Arima ma pecha, jeśli chodzi o relacje rodzinne. No i Miyako. Tak. Postać drugoplanowa, która przez większość czasu jest postacią w tle, choć zasługuje na więcej atencji w tej serii. I to nie jest kwestia, że Agnar znowu simpuje do mamusiek, a może a jednak Wolakia ma Serenę i Jornę, a Oshi no Ko ma Miyako? Dobra, darujmy sobie te cringe'owe żarty. Ja się później dziwię, czemu nie mam dziewczyny. No bo pewnie może was zastanawiać, dlaczego uważam Miyako za postać, która zasługuje na więcej atencji. Bo Miyako to taki trochę bohater, co nie nosi peleryny czy zwiewnego kostiumu jakiejś postaci, tudzież idolki. Miyako jest w końcu szefową Ichigo Productions i wypruwa sobie żyły, aby jej gwiazdy miały dobrze. Sam przy okazji poprzednich rozdziałów powiedziałem, że Goro jako tako dotrzymał słowa wobec Sariny, że zadba o to, aby dziewczyna trafiła do agencji, która dobrze traktuje swoje gwiazdy. Rozmowa z barmanem poniekąd pokazuje, że Miyako naprawdę dba o swoich pracowników, albowiem otwarcie powiedziała, że woli zdechnąć z przepracowania, niż przeładować swoje gwiazdy. Do tego na przestrzeni całej serii pokazano, że Miyako autentycznie martwi się o bliźnięta. Choć o Aquę martwić się nie trzeba, tak jednak też z tyłu głowy ma, że to jeszcze młody chłopak, choć ma do niego więcej zaufania, bo jednak zachowuje się nad wyraz dojrzale jak na swój wiek, tak jednak Ruby jest przez nią traktowana jak dziecko. Miyako nie kryje się z tym, że trochę ją rozpieszcza, ale jednak jest jej opiekunką i dba o to, aby nie stała się jej krzywda, co pokazała chociażby sytuacja z Kaną, jak Miyako mówiła, że socjalki Ruby w przeciwieństwie do Memcho i Arimy będzie trzymać pod ścisłym nadzorem. Miyako mimo pierwszego negatywnego wrażenia, jakie wywarła na czytelnikach w tej serii, naprawdę pokochała bliźnięta jak swoją rodzinę i choć chciałaby być dla nich oparciem, tak oni nie potrafią się przed nią otworzyć. Trochę to smutne, bo mimo wszystko Miyako się stara i rozumiem, jak ciężko musi być komuś, kto chce dla bliskich jak najlepiej, ale jednak ci nie potrafią zdobyć się na chwilę szczerości. Ale to zakończenie. O, ho, ho, spotkanie po latach w przyszłym rozdziale będzie piękne. Ale to zostawię sobie na następny tydzień, bo to naprawdę będzie czyste złoto.
A wam jak podobał się rozdział? Dajcie znać w komentarzach. Wbijajcie także na mojego Twitcha, Discorda, Wattpada, Instagrama, a także kanał współtworzony z Nishino. Na tym kanale widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale. Kolejny materiał z omówienia mangi Oshi no Ko już za tydzień. Tymczasem to tyle na dzisiaj. Do zobaczyska, ludziska.